Proszę Państwa, drodzy widzowie, drodzy słuchacze, Mistrzostwa Europy w wyścigach samochodów ciężarowych nie mogło zabraknąć w Poznaniu. Na torze Poznań człowieka, który o wyścigach ciężarówek wie bardzo dużo i który o wyścigach ciężarówek opowiadał nam przed laty, a teraz możemy to poczuć na własnej skórze. Pan Jerzy Mazur, witam bardzo serdecznie.
Witam również serdecznie wszystkich i pozdrawiam.
Człowiek, który ścigał się za kierownicą ciężarówek i proszę nam powiedzieć o tych swoich wyścigach, jak to było, gdzie to było, za kierownicą jakich samochodów ścigał się pan e, no, w tak przepięknych samochodach.
Tak, było to, zaczęło się dokładnie trzydzieści pięć lat temu na Hungaroringu, a kolejny sezon, czyli w osiemdziesiątym ósmym, następny też startowałem na Hungaroringu e, Starem. Startowałem również w Finlandii, a właśnie tą wyścigową ciężarówką. I dwa lata później, czyli w dziewięćdziesiątym roku, startowałem Jelczem silnikiem Steyera też na Hungaroringu. A były to zupełnie inne czasy, a zwłaszcza w polskim wydaniu, gdzie praktycznie te samochody były seryjne. Jedyną taką namiastką, e, powiedzmy rajdową, to znaczy wyścigową albo z, z, związaną z motorsportem, to było to, co było wymagane, czyli pasy bezpieczeństwa, e, siedzenie homologowane. Natomiast e, żadnej z tych fabryk nie było stać na dobre, markowe, seryjne opony. A co mowa, czy gdzie mowa jest o wyczynowych oponach, gdzie to była jedna z setek rzeczy, które miały wtedy tamte ciężarówki, które startowały w Mistrzostwach Europy na torach Formuły jeden.
Jedno natomiast musiało wtedy być i musiało być piękne, to była piękna przygoda.
No, pie-, przygoda <laughs> była piękna i tak jak niektórzy mówią, ja też nieraz mówiłem, że a, jest jeszcze bardziej piękna, jak się startuje a, na nierównym <laughs> poziomie, a tu nawet nierówny poziom to, to za mało powiedziane. To była przepaść między samochodami, nawet e, tymi nie z, z tej szpicy, ale nawet tymi z, nawet z ogona. Była to przepaść technologiczna i, i w związku z tym ta satysfakcja e, wielokrotnie była wyższa, a zwłaszcza jak spadł deszcz, to też miałem właśnie taki szczególny, e, szczególne doznanie tej radości, satysfakcji, e, przebijając się z tymi kilkasetkrotnie, ko-, kilkasetkrotnie, kilkaset koni więcej samochodami, e, właśnie z konkurencji.
Opowiadał pan o starcie tego wyścigu, który był po suchym i to była niesamowita historia, ponieważ tam no, było czuć te różnice mocy samochodów. Jak wyglądał start?
Start wtedy to był lotny typu Indianapolis. Naprowadzało te ciężarówki, one były bardzo szybkie wtedy, Ferrari, więc były, najpierw były dwie kategorie oddzielne, a później robiono taki wyścig łączony. I wtedy właśnie te z tej niższej kategorii startowały z przodu i przepraszam, tak się złożyło, że ja gdzieś z tego przodu byłem, ale jak już doszło do startu i tego lotnego i zielone światła się zapaliły, to była taka przepaść prędkości, mocy czy przyspieszenia, że ja myślałem, że nie trafiłem w pedał gazu. Nawet się schyliłem, bo nie dowierzałem własnej stopie, która coś tam czuje twardego i puka. I zaglądałem, zaglądałem pod kierownicę. Natomiast a zanim mnie ci wszyscy wyprzedzili, to oberwano mi tam, czy przepchnięto, czy przeciągnięto te lusterka boczne do przodu, zadymiono, bo wtedy, tak jak dzisiaj widzę, czy od paru lat są ograniczenia, czy głośności, czy prędkości, czy mocy, czy obrotów, a nawet podejrzewam, że też zadymienia wtedy to się jechało w czarnej chmurze e, albo w środku, a tak jak ja zostałem na końcu. No później wszyscy odjechali, ale było tak, że spadł deszcz. I o, ja zacząłem, to znaczy ja tak samo szybko jechałem na suchym, jak i na deszczu, a, a na tym suchym to jak na Hungaroringu pierwszy zakręt po starcie jest bardzo szybki, no to jak wchodziłem od wewnętrznej, to bez zdjęcia nogi z gazu e, musiałem, a nawet na zewnętrzną wyjechać, czy wypaść, czy utrzymać się na tym torze, żeby jednak tych obrotów nie zdejmować z pedału gazu. No i tak zacząłem wyprzedzać i jednego, drugiego, piątego i w pewnym momencie zacząłem się sam zastanawiać, dlaczego oni tak wolno jadą. No i tak jak później mi powiedziano zresztą, czy dużo Węgrów, którzy się sympatyzowało z racji tego, że Starów czy polskich samochodów eksportowano wtedy bardzo dużo, a zaczęto pokazywać w telewizji lokalnej węgierskiej, zawsze pokazuje się, czy to jest F jeden, czy inne serie wyścigowe, albo pierwszą trójkę, albo piątkę, ale nikt nie pokazuje środka czy końca. Ale ponieważ <laughs> któryś z operatorów zauważył, że ja na, zostałem tam bardzo daleko z tyłu i jestem już prawie blisko środka i pokazywano mnie. No i tak się złożyło, że a, zwolniłem, bo już widziałem, myślałem, że to już jest koniec. Domniemywałem, e, że może jest safety car, może żółta flaga, może już czerwona. I mówię, postanowiłem, że nie, już nie będę nikogo wyprzedzał, a szkoda, że zorientowałem się, jak przejechałem linię start mety. O dziwo nie było ani żółtej flagi, ani czerwonej, ani czarnej tablicy z moim <laughs> numerem. No i tam chyba jeszcze jednego w ostatnim okrążeniu zmęczyłem. Przyjechałem dziesiąty.
A mieściłem się w, w tej klasyfikacji punktowej do, do Mistrzostw Europy i też stąd były regulaminowe, pieniężne nagrody. E, dla mnie to były bardzo duże pieniądze, e, ale w tamtych czasach, w latach osiemdziesiątych, nawet Schumacher, który wszedł do Formuły jeden, to też zarabiał nie miliony, tylko dwa tysiące marek. Tam było kilkaset franków szwajcarskich, ale dla mnie to była duża, duża nagroda, i, ale może jeszcze bardziej pomijam tu materię, duża satysfakcja właśnie, że i jedno, i drugie mogłem po prostu doświadczyć. Później dwa lata później startowałem Jelczem, silnikiem Steyera, no i też tam był taki ten bieg już klasy-, klasyfikowany w dwóch tych kategoriach, e, otwarty, no i tam były nagrody i punkty do szesnastego miejsca i też to szesnaste miejsce i też nagrodę podobną e, otrzymałem.
Piękne historie, panie Jerzy. Jak się panu podobał dzisiejszy wyścig ciężarówek na torze Poznań?
No podobał mi się bardzo, najchętniej to bym usiadł za kierownicę, nawet już nie na tego, do tego Mana czy tam do tego Iveco, ale w tamtych latach, w latach osiemdziesiątych, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt, to już była przepaść technologiczna i postęp między naszą ciężarówką, która prawie była seryjna, a ciężarówkami wtedy M A N czy Mercedes we współpracy z Messerschmittem nawet już wtedy stosowano czy wykorzystywano właśnie tunele aerodynamiczne i te opory, opory powietrza, więc a teraz jak dzisiaj zajrzałem, bo miałem okazję też składać zwycięzcy gratulacje, no więc to jest a, a, W R C <laughs> osobowych aut, to w porównaniu z tym, co tam się widzi w tej ciężarówce, to jest, to jest mało, bo wiele, wiele za mało. To aż, aż przerażenie, powiedzmy, nie dlatego, że się czegoś boję, bo niczego się nie boję, tylko przerażenie, jak są wyposażone te ciężarówki. Oczywiście silniki centralnie za usytuowane, czyli ten środek ciężkości jak najniżej. Zresztą w latach osiemdziesiątym ósmym właśnie dafy na Dakarze trzy miały właśnie też dwa silniki za kabiną centralnie, z tym, że wtedy wiadomo, że w dakarowych autach to wszystko wyżej, ale no z przyjemnością się patrzę na to. Natomiast no, mam taki trochę niedosyt, że nawet, nawet tym starym to chętnie bym też usiadł i pojechał, który powiedzmy no tam z turbiną miał dwieście dwadzieścia koni. Wtedy, to też muszę powiedzieć, Jak taką zawsze takim kompleksem było polskich zawodników, czy jeżdżących w rajdach, czy wyścigach, czy tutaj mówimy o wyścigach samochodów ciężarowych, ta przepaść technologiczna i moc silnika. Więc e, po kwalifikacjach e, siedzimy tam przy piwie czy przy winie i pytam Szweda czy Fina ze Scanii, ile ma koni. Więc on mówi, że nie wiem, więc trochę się obruszyłem. Mówię, jak nie wiesz, tutaj ryzykujemy <laughs> życiem, pijemy sobie tutaj piwko. No to przecież możesz powiedzieć, to przecież żadna tajemnica. On mówi, nie wiem, bo jak nasz silnik był hamowany, czyli w hamowni Scanii, a, i doszli do sześciuset koni, to taka była maksymalna moc tej hamowni wytrzymałościowa, więc zaczęła ta hamownia i nawet ściany drgać. No i przerwano hamowanie, czyli pomiary momentu i mocy silnika, no i, i, i nie, dlatego nie wiem ile koni, ale mój, mogę ci powiedzieć, ile ta Scania jeździła, bo włożyliśmy ten silnik, w pobliżu było lotnisko, no i pojechaliśmy na to lotnisko i radarem, czy tam jakimś innym przyrządem zmierzono. Pod dwieście czterdzieści jeździła ta Scania. Na Star jeździł praktycznie na seryjnym silniku, tylko z turbiną, według pomiarów, ale już takich, czy wyliczeń w granicach stu siedemdziesięciu, sto siedemdziesiąt, dwieście czterdzieści. Ale żeby te sto siedemdziesiąt e, osiągnąć, to jeszcze jest ten czas do setki, czy tam do określonych, czyli przyspieszenie. Także no myślę, że wtedy tam te tysiąc koni to spokojnie było w tej, w tej Scanie.
Takie oto historie. Bardzo dziękujemy za przekazanie tych pięknych historii. Mam nadzieję, że uda się Starem na przykład wystartować pokazowo tutaj w przyszłym roku, bo mamy nadzieję, że Mistrzostwa Europy ciężarówek będą na torze Poznań także w przyszłym roku. Będą, będzie to impreza cykliczna. A te słowa wypowiadał dla Państwa legendarny zawodnik, pan Jerzy Mazur. Dziękujemy, że jest pan z nami.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz serdecznie wszystkich pozdrawiam i zapraszam, żeby też zobaczyć ciężarówki, które w Niemczech poza D T M-em są albo na równi oglądane właśnie jak wyścigi D T M-u, czy, czy Formuły jeden, czy W R C.